Dzień dobry. Dzisiaj to my będziemy robili powidła z róży dzikiej. Jako że róży dziko już jakiś czas temu zbierałam, to ją najpierw trzeba przebrać. Więc o, takie to, to brzydkie, to to wyrzucić trzeba. My tylko najlepszej jakości wybieramy. Więc my tu mamy miejsce na naszą różę i patrzymy, to je dobra i otrzypułkowujemy. Widzicie? Tutaj są takie zielone, to my to zdejmujemy i tam wkładamy. I tak robimy z większą ilością rzeczy. O, tutaj widzicie, już nam nawet skórka odchodzi pięknie. Ja to zbierała, to dziką różę, o, jaka piękna. Wy to możecie popatrzeć sobie, a wiecie jak, jak ona pięknie pachnie. Jaka ona tu jest piękna. O, nawet zakula tu jeszcze, bo tu z gałązką była. Piękna to nasza dzika róża, bo nasza matuszka natura to nam dużo dobrego daje. Ech, ty jaka brzydka to ty idzie tam. Dlatego, że to my chcemy być zdrowi, to my rzeczy od matuszki natury brać mamy, a nie ino tylko ze sklepów, a w tych sklepach to oni to hodują na jakichś dziwnych farmach i na jakichś dziwnych miejscach. A my tu pamiętajcie, wszystko co zdrowe zbieramy. Działeczkę swoją mieć, ogródek swój mieć, o to to najlepsze. Więc my to teraz wszystko otrzypołkowujemy jak truskaweczki. Chwila, momento i mamy oprzypułkowane, czyściutkie, przebrane. Same dobre rzeczy, prosto od matuszki natury. O, coś tu się jeszcze zawieruszyło. A to żegnaj. To, co niedobre, to wyrzucamy. Mm, to lepiej odłożę. O, i tylko te najlepsze rzeczy nam zostają. Wieta, bo to jest też tak, że jak wy zbierata taką dziką różę, czy też inne rzeczy, to dobrze by było, żebyście wy od razu to przerabiali. A ja że ino czasu nie miała, bo ja tu i dziką różę, i głóg, i jeszcze do tego parę innych roślin zbierała, to mi już trzeci dzień schodzi, jak ja to teraz przerabiam. A problem ino taki, że mnie no tutaj wujek Kazek zamiast to zostawić w lodówce, jak ja go prosiła, to on mi wszystko powyjmał, powyjmał. I teraz o, I teraz widzicie, i teraz część jest do wyrzucenia. Dlatego, jak wy chcecie, żeby dobrze było, to ja wam mówię, że weź ta sobie dobrego chłopa, a nie takiego jak wujek Kazek, bo wujek Kazek to on niby dobry chłop, ale niestety ty go prosi o coś, a on jak grochem o ścianę. I koniec, no i koniec takiego, o, ten niedobry. Więc wtedy to musi ta później się liczyć z tym, że będzie dużo rzeczy do wyrzucenia. Ale spokojna głowa, bo ja mam głowę na karku, babuszka mnie wyuczyła tu różnych rzeczy, żebym ja była mądra panna. I ja teraz tą mądrością od babuszki się z wami dzielę, bo wy jesteście mądrzy, dobrzy ludzie. I jak wy chcecie, to zobaczcie, jakie piękne. Jak wy chcecie, to wy możecie zrobić też sobie taką konfiturę z dzikiej róży. Wiadomo, że tutaj, zanim to wszystko się zadzieje, to trzeba to też umyć. Więc żeby to umyć, to wy tu bierzecie to wszystko, o, drugi talerek i tutaj sitko, co by to przecedzić. I tak, najpierw polewata to wszystko wodą, a niech tutaj sobie w wodzie to zostanie. I myjeta, myjeta to trochę, żebyście wiedzieli, że to wszystko jest czyste. O, tu jeszcze można teraz przejrzeć i sprawdzić, czy czegoś tu jeszcze nie trzeba wyrzucić. Sprawdzaj to, sprawdzaj to dobrze. Ważne jest, żebyście wiedzieli też, że w takiej dzikiej róży to tu w środku są takie ostre pestki. Ja wam tu jedną, o, pokażę. Lepiej to ja noża wezmę jakiego. O, co się rozdrabniać, lepszy większy nóż niż mały. Widzicie, tu tak dużo jest to takich, o, pestek. Te pestki to my będziemy usuwali, ale to później. Teraz nie ma co się tutaj tym przejmować, więc jak coś umyte, to trafia tam. Och, przeglądamy, przeglądamy. A wy wieta, że dzika róża to w witaminy je bogata? Dlatego babuszka moja mówiła, że jak ja chcę być zdrowa, to ja dużo powinnam róży jeść. A to i na urodę, bo to piękne, bo to i pachnieć ładnie można. A to to wyrzucimy. Bo my tu tylko najlepsze rzeczy zbieramy. Także bierzem to wszystko, przerzucam tam. Och, jakie piękne.
Zobacz ta tera, jakie to ładne, takie to prawdziwe. O, tu jeszcze jakiś ogonek jest, bardzo dobrze. Dzięki temu, że my to teraz myjemy, to my możemy zobaczyć wszystko, czy wszystko dobrze. Ale do zrobienia takiego z dzikiej róży powidła, to my nie tylko dzikiej róży potrzebujemy, bo nam też przyda się cukier. O, zobacz ta, taki nasz polski cukier, bo on nam ładnie zakonserwuje naszą dziką różę. Ale najpierw, jak my będziemy za chwilę gotowali, to my wygotujemy samą różę, a cukier to później dopiero dodamy. A to nasz polski najlepszy, nasze białe złoto. Do tego, do smaku można dodać jeszcze inne rzeczy. Jakie zapytacie? Ano, cytryna nam się przyda. I sok z tej połowy cytryny. Do tego najpierw dobrze jest tak, o, rozwałkować trochę, to wtedy my więcej soku uzyskamy, jak to od skóry trochę odstanie. I robimy to tak, że taką cytrynę przekrajamy. O, jaka piękna, taka złocista, taka kwaśnica dobra. Bo jak my normalnie do powidła z dzikiej róży dodamy cukru, to to bardzo słodkie będzie. A jak my dodamy do tego jeszcze takich dobrych rzeczy, takiej cytrynki kwaśnej, to to wtedy będzie odpowiednio i słodkie i kwaśne, jak w życiu. Jak to babuszka mówiła, trzeba mieć w życiu balans. I my ten balans zrobimy sobie poprzez cytrynę. O, tutaj wyciskamy ten sok. Jak nam już wychodzić nie chce, to mamy łyżkę. Jeszcze łyżko pokręcić trzeba. O, a tu zobacz ta, ile tutaj mamy tych wszystkich nasionek. Jak wy chcecie mieć swoje własne drzewko cytrynowe, to wy możecie posadzić sobie takie w doniczce i to pielęgnować i podlewać. Jak z tylu cytry, z tylu właśnie nasionek byście chcieli sadzić, to chociaż z jedno pewnie wykiełkuje. Ja widziała takie cuda, co to niby cytrynowe drzewa u nas nie występują, ale znajomi takie oto roślinki hodowali i nawet im owoce to dawało. Ale to tylko w domach, nie w ogródku. O, teraz te wszystkie małe nasionka to ja wyjmuję, bo mi one będą przeszkadzały, a ja bym chciała, żeby w moim powidle Z dzikiej róży to było dużo zdrowia i czystości, a nie tu jakieś tam cytrynowe rzeczy. <laughs> Dlatego tu widzicie, o, pięknie, mamy cytrynkę już przygotowaną, druga połowa nam zostanie do innych rzeczy. I teraz to my możemy pójść i gotować na kuchni. Ale zanim to, to pamiętajcie, że takie powidła, co my dzisiaj robimy, to wy je możecie do herbaty dodawać, do pączków dodawać i same też możecie jak najbardziej zjadać, jak lubita. Dużo witaminki mają, na cerę dobrze robią, odporność wzmacniają, więc jak teraz jesień i zima będą, to wybierzta, korzystajta i zjadajta. A teraz to ja was do gotowania zapraszam. To teraz my tu postawimy garnek, na palnik, wlejem wody. Niech nam się ta woda zrobi cieplejsza. I my tutaj wrzucimy teraz to nasze przygotowane róże. Takie piękne, takie śliczne, takie krasne są. O, i teraz to my to możemy zostawić, niech to się robi na małym ogniu. Kiedy to zacznie trochę już pulkać, to my to wtedy będziemy musieli tak o trochę w ten sposób zamieszać. I no pamiętaj ta, zawsze w prawą stronę, bo jak zacznie ta w lewo, to was szatan tutaj zamiesza i wtedy wy niedobre jedzenie mieć będziecie. I wy się nie przejmujcie teraz tymi pestkami, tak jak wam wcześniej mówiłam. Z tym to my podziałamy później, jak już nasze powidła gotowe będą. Podoba się dla mnie to, jak to wygląda. Mam nadzieję, że wam też. A teraz poczekamy, aż to nam się zrobi tu wszystko i podgrzeje. A teraz, jak wy tu widzicie, to my już mamy całkiem ładną konsystencję. O, trochę jeszcze tu wody dolewałam, żebyście wy widzieli, jak to się robi, to to się wygotować bardziej musi, woda za szybko mi ucieka.
Što ja teraz tutaj dolała wody, ale to mi znowu pulka. O, widzicie, tutaj tak delikatnie i w prawo stronę ja miesza, bo lewa to diabelska, babuszka mówiła zawsze, ty w prawo mieszaj, Andzia, bo w lewo to szatan miesza ogonem, a ty chcesz, żeby to było smaczne. Dlatego teraz ja tylko w prawą stronę miesza i jak ja to takie mam, to teraz to ja naszego polskiego złota białego dodam. Cukru. Na taką ilość, tutaj z litr mamy, to my tu dajemy tak z jakie trzy wielkie albo i nawet cztery wielkie łyżki cukru. I teraz trzeba to wymieszać, ale porządnie, porządnie trzeba wymieszać. I niech to się dalej gotuje, ale jak wy już dodali cukra, to wy musicie uważać, żeby tutaj ten cukier się nie przypalił, bo jak wy do jakiejkolwiek potrawy cukru dajeta, to to na ogniu szybciej będzie się paliło. Dlatego teraz to wy uważajcie, co robita i pilnujcie tego, żeby wszystko było dobrze. I jak widzicie, to dużo, bardzo dużo pestek jest, ale nie martwta się, my o tym później pogadamy, co to z tym zrobić. Spokojna głowa, Andzia już wam wszystko pokaże, co mnie wcześniej babuszka nauczyła. I teraz zobaczcie, bo to już dobre jest. O, bierzem tutaj i to już całkiem gęste jest. Zaraz my to odcedzimy, to jeszcze bardziej gęste się zrobi, jak wystygnie. Plus tu sporo cukru jest. To wtedy to będzie bardzo dobre. Także teraz to my to wyłączymy i przyniesiemy to na stół, gdzie my się pozbędziemy skórek i tych oto nasion, bo to to niesmaczne i niedobre do jedzenia. Za to sam ten miąższ z cukrem i z naszą cytrynką dobry będzie. Tak babuszka mówiła i my to skosztujemy tego nawet. No to wy tu zobaczcie. To jest nasz gar.
Pełen wszystkiego, co nam trzeba. Tego dobra naszego, co my przed chwilą na kuchence mieli. Teraz my to będziemy przekładali do słoika, takiego mniejszego. A do tego to my potrzebujemy sitko, bo tak jak wam mówiłam, tu pełno jest skórek i tych oto nasionek, a my nie chcemy tego jeść. Więc możemy zrobić to tak, że bierzemy sobie i nakładamy albo tu i przekładamy zależnie jak gęste macie. I do słoika wtedy rzucamy. To nam trochę czasu zejdzie. Co niektórzy próbują te rzeczy usunąć przed gotowaniem, ale szczerze to ja leniwa jestem. I ja tak lubię. I ja tak wolę. Moja babuszka to ona różnie robiła, bo czasem można taką różę to przed gotowaniem obrać. Ale pytanie moje, a po co to? Jak to można o tako zrobić? I wtedy, jak widzicie, tutaj przez te dziurki małe, o, tam się nam dżem dostaje, nasze powidło. A to pyszne takie, bo ja już próbowała. Słodziutkie, ale nie za bardzo, to dzięki naszej cytrynce to takie dobre je. Wy powinniście to zobaczyć, spróbować sami i zrobić takie w domu, bo teraz to akurat nam róża kwitnie. I teraz to jest dobry czas na robienie takich rzeczy. Jak wy macie jakie nie tak drobne sitko, to wam to trochę szybciej pójdzie niż mnie. Ale widzicie, u mnie to tak powoli, ale ja dzięki temu dokładnie to zrobię. A babuszka mnie uczyła, że to, to trzeba być dokładnym, bo dokładnych to Pan Bóg błogosławi. A że my tutaj na wschodzie to ludzie od Boga są dobrzy i blisko Niego, to my tutaj dokładni też jesteśmy. To, że wy też możecie, bo jak dobry przykład jest, to dobrze jest go brać. Tak się dla mnie podoba, a dla was się podoba? O, i teraz to ja to wezmę, zrzucę tu co, co mi niepotrzebne. A idź ta wy tu skóry i inne takie. A żegnaj ta, o. I widzicie wy mnie tu, jaki ładny ten dżemik, taki śliczny. O, jeszcze trochę skór zostało. O, i teraz to ja mogę więcej tu nałożyć. Zobaczcie, że tu na dole też się zbiera więcej wody, więc teraz my to gęstsze odkładamy, a później to my będziemy już tylko przelewali to, co rzadkie.
Dzięki temu to my mamy same dobrości. A wie ta, że można by było teraz zrobić herbatkę, można taką czarną, taką, taką co to zwykle w sklepie się kupuje, ale można też inną. Można na przykład sobie miętowo zrobić, mięty nazbierać i wtedy jak wy to miętę macie, to do tej mięty też taką róży dodać, a można i trochę cynamonu dodać i bardziej tak zrobić na zimowo, to już od upodobań waszych zależy, co wy tam wolita, jakie wam rzeczy są smaczniejsze i pyszniejsze. Także wy się zastanówta, jakbyście chcieli to zjeść i wypić, a na przykład coś takiego to można też do pączków dawać, a pączki z tego będą pyszne na tłusty czwartek. A myśleliście, jakby to było, jakby na Boże Narodzenie, na pierwszy dzień, że to wtedy gości najwięcej jest w domu. To wtedy zrobić na ten dzień specjalne ciasto takie, z takim różanym nadzieniem. A to wyjątkowe, a takiego to wy w sklepach nie dostaniecie, bo to, to jest smaczne, a te sklepowe to takie tam, ech, ino nawalone chemii i innych jakichś tam konserwantów. A tu to wszystko jest po polskiemu, tradycyjnie, dobre, smaczne i naturalne. Takie to to wam życie przedłuży. Zresztą ja nawet swojej kurze to daję same zdrowe rzeczy, bo ja chcę, żeby to moja kura Puszka, piąta już z dynastii puszek kur moich, to ona jak najdłużej żyła, żeby ich tam nie dopadło co. Bo jak jej nic nie dopadnie i nie przejedzie, to ona mi z dziesięć lat żyła będzie. A jak wy chcecie też, skoro kura tak długo żyć może, jak wy chcecie tak długo to, to żyć, to wy róbta ze mną takie zdrowe rzeczy. I one będą wtedy smaczne, dobre, wasze życie będzie lepsze, bo wy wtedy będziecie mogli doświadczyć życia ze smakiem, a nie tylko takiego jakiegoś tam sklepowego. No to sklepowe to wszystko tylko cukru nawalone i wszystko smakuje tak samo. A nasze to prawdziwe, naturalne, to najlepsze.
Także jak wy chceta, to spróbujta sobie sami też porobić. I smacznego ja wam życzę. I daj tam mnie znać, że to wy zrobili takie dobre rzeczy, czy wy nie zrobili. Bo jak wyś ta zrobili, to ja z chęcią usłyszę, jak tam wam to smakowało i jak wam wyszło. I pamiętajcie, że jak się gotuje takie rzeczy, jak już cukier dodacie, to trzeba pilnować, bo jak wy pilnować nie będziecie, to jak wyś ta byście to diabłu oddali, toż to wam się spali, przypali i to śmierdzieć będzie i cała chalupa w dymie być może, a w smrodzie to to będzie na pewno. Więc pamiętajcie, żeby pilnować. A róża to dobra, jak już mówiłam, dużo witaminki C ma i to taki nasz zdrowy przeciwko przeziębieniom i innym tego typu rzeczom yy, zdrowotny najadek i napitek, zależnie jak wy będziecie to spożywać. Na przykład dzisiaj można rzeczywiście tą herbatkę zrobić. Piotr, ty tam za kamerą tak patrzysz na to wszystko. To co ty tam dzisiaj herbatkę chcesz? Czy dzisiaj będziesz ciasto kręcił? Bo ja to dzisiaj ciasta kręciła już nie będę, bo to niedługo zmrok będzie. Milczy Piotr, nie chce się nagrywać na kamerę. Ale wy daj ta znać, co wy byście zrobili z takim pysznym dżemikiem, z takim najpyszniejszym, zdrowym i świeżym, takim fajnym, najlepszym na świecie. O, a propos reszty tych nasionek, co tutaj są, o, takich jak to i skórek, a to kurzy. Ciekawe, czy ona będzie chciała dzisiaj podziobać, bo to moja puszka piąta już z dynastii puszek. Zobaczymy, czy ona się w tym rozsmakuje, czy jednak koniczynę woli. O koniczynie to ja wam jeszcze poopowiadam, ale teraz skupmy się z powrotem na róży. Teraz to my mamy nasz dżemik. O, zobaczcie, tutaj jakaś pestka chciała wejść, to my ją zdejmiemy. Tutaj zobaczcie, jakie to piękne, jak to tu się przelewa. A jakie pyszne to to. Mmm, zobaczcie. Mmm, pyszne, słodziutkie, zdrowiutkie, takie najlepsze. Jak wy to w domu zrobita, to weź ta jeszcze, zakręć ta i włóż ta do słoika Żeby to jeszcze podgrzać do gorącej wody, do garnuszka najlepiej, zakręcita, postawita, dnem do góry, przykryjeta na noc ścierką, to się zawekuje i na zimę gotowe macie. Smacznego ja Wam życzę. Dużo zdrowia tej jesieni.